No dobra, to tak. Znowu sobie poszukamy jakiegoś przeciwnika. Po raz trzeci. Może to wrzucę. Zobaczymy, jak wyjdzie w ogóle. Kurwa, od razu znalazłem. Zajebiście. Ten. Wrzucę chyba bez montażu, bo mi się kurwa nie chce montować kurewsko. W sensie montaż, tak zwany montaż, czyli odcięcie momentu początku i końca nagrywania, żeby z GeForce Experience mi się ten powiadomienie nie wyświetlało. Ale mi się kurewsko nie chce tego robić. Zasadniczo. To tak trwa długo i kurewsko wiele z tego nie wychodzi. Dam spokój chyba i kurwa tak będę wrzucał jak dawniej wrzucało się jakieś gówno.
Choose start point.
Zasadniczo to nie wiem, po co miałem się starać, skoro ich tego nie ogląda. No dobra, musimy zaczynać powoli. Kurwa, jakieś jeziora lawy, zajebiście to wygląda. Ech, kurde. Jezu, ale piękne to jest. Naprawdę ładnie to wygląda. Dlatego to ten. No dobra, gdzie by tu I to jest, można już wszędzie zaczynać, tak? No dobra, gdzie to jest biegun północny? To jest biegun północny. I na biegunie mamy jezioro, dobra. To myślę, że się zaokrętuję wokół tego. Ech, kuźwa. Co by zacząć?
Initiating landing sequence.
Myślę, że zacznę od fabryki tych jeżdżących. Tak, cyk. Będzie cyk, to zaczynasz. Z tym wychodzimy. Z czym potem? Będzie to. Cyk, cyk, cyk. Będzie latające. I będziemy budować sobie pierwsze pole z masą i drugie pole z masą. Tutaj cyk musimy już zrobić tak. Raz, dwa, trzy. Będzie później, co to jest? Dziwne to jest. Nie pamiętam tej jednostki w ogóle. Dobra, w każdym razie trzeba będzie zrobić tak. Inżynier, ty idź na patrol. Co tu mamy? Trzeba będzie zrobić mrówki. Tak, po trzy mrówki i po jedno to.
Continuous build enabled.
Okej, dobra, cyk. Tak, ty budujesz przede wszystkim radar i robisz masę. Co drugi będzie robił leniuch? Tutaj widzę prezes powinien... A, wschód słońca. Tak. No dobra, nieważne. Robimy tak, cyk. Zauważam, że silnik tej gry niedobrze obsługuje okultację, czyli jak mamy tutaj planetę na linii, no, tutaj jest Słońce, to jest planeta, a nasza planeta obserwowana jest dalej, to ten cień tej planety się nie wyświetla. Ta gra nie obsługuje takich okultacji. W sumie nie jest niczym dziwnym. Tak naprawdę. Dobra obsługa silnika gry, silnika orbitalnego jest dość tricky, że tak bym powiedział. Dobra, i tyle. Raz, dwa, trzy i jeden taki. I to damy tak.
Continuous build enabled.
Dobra. Przydałby się jeszcze jakiś inżynier, żeby budować więcej takich jeżdżących tych.
Jest tu gdzieś zwiadowca? Trzeba go znaleźć jak najszybciej. O, dobra, jest jakiś inżynier wolny? Kurwa, nie ma. Jest jeden wolny, dobra. Ty budujesz teraz to, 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 to. Dużo fabryk musisz budować. To jest ważne, żeby budować dużo fabryk. I ważne, żeby budować dużo po prostu najzwyczajniej w świecie zasobów. Co nie? A bez zasobów to będzie dupa trochę. Kurwa, ale prądu mi odcięło. Odcięło mi masę, odcięło mi prąd. No tak chujowo trochę to rozwiązane. Chujowy build order, pozdrawiam. Ale no widać, że prezes się stara, ale za mało tego. No, my tylko próbujemy budować te. No gdzie on kurwa jest, no? A bo to jest jeżdżące, no tak. Zapomniałem, że ja posłałem tego jeżdżącego zamiast latającego. A więc poślijmy sobie świetlika, tak się nazywa świetlik. Co nie? Trzeba budować masę, budujesz masę, budujesz masę, budujesz masę tutaj. Tu budujesz masę i tutaj.
Insufficient metal.
Gdzie on w ogóle jest? Muszę go znaleźć.
Enemy detected.
Jest, dobra, znalazłem. Tu jest. Czyli gdzieś tu będzie. Albo nie. Bo to też jest scout. Dobra, cyk. Pomagaj temu budować te jednostki i ma być dużo tych czołgów.
Continuous build enabled.
Zasadniczo to można by spróbować za chwilę zraszować Tech 2. Tylko kuźwa, no muszę mieć zasobów więcej. Ale widzę, że tutaj prądek powoli się robi. O, ty jesteś, dobra, to dawaj. Zabili mi to? Chyba tak, chyba mi zabili. A nie, nie zabili mi tego. Kolejna fabryczka jest czynna.
Enemy commander detected.
O, jest, super. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Super, świetnie. O kurwa, ideolo. Zajebiście. Co tu się buduje? A, jest wieżyczka przeciwlotnicza. No dobra. To tak, dawać to. I próbujemy atakować powoli. A ty nic nie budujesz, ty kurwo, szmato zajebana. A ja w ciebie inwestowałem wszystkie pieniądze.
A, widzę, że tu prezesik to nie buduje prądu. Prezes, czemu nie budujesz prądu? Prezes, ty masz prąd budować i to dużo prądu. O, dobra. Patrzę na przychody. Nie jest źle. Są dwa inżynierzy, którzy mogą spróbować zraszować Tech 2. Tylko baję się, że on kurwa będzie chciał. On już raszuje Tech 2. Ta menda pierdolona szmata zajebana. A, będzie lepszy. Będzie chyba, przegram chyba ten mecz. Ma większą armię. A on tu sobie stoi. No dobra. Trzeba go dojebać. A, widzę, że korzysta z takich mieszanych oddziałów. Ale no ja mam bardziej tankerskie trochę. No, ale więc chodźcie tutaj na spotkanie. No chodź, no. Chodź, kurwa, chcesz się napierdalać? To chodź, będziemy się napierdalać, chodź, o. Będziemy się napierdalać. O, jak spierdala. W sumie to on musi, on tak musi chyba. Bo inaczej to przegrywa, ale dobra. Bierzemy, robimy go. Dobra, robimy go. Widzę, że tankowanie jednak popłaca. Ciśniemy w takim razie. Próbujemy z drugiej strony podejść teraz. A, to nic nie da. Przegrywamy to. Mamy za mało woja, żeby to ogarnąć dobrze. Próbujemy tutaj gdzieś polecieć sobie samolocikami. No, on szybciej zraszował ten tech. A jak zwykle nie mam nawet zasobów. Więc dalej będziemy bobkować. <sighs> Nie, nie jedźcie tam, lećcie tu. Bijcie to. Nie, kurwa. Ale dobra. Jedziemy po masie. Zatem tak. O, jest walka, napierdalamy się. Tak, o to chodzi. To jest ważne, że się napierdalać, o. No nie uciekaj, no kurwa, no masz walczyć, kurwa, jak żołnierz, a nie. Kurwa, o. I tyle, chuj z tego wyszedł. No, nie wygram tego. Raczej. Gdybym był mądrzejszy, to może bym miał jakieś szanse, ale nie jestem mądrzejszy. Włączyłem nagrywanie? Nagrywanie włączyłem, dobra. Już kurwa pomyślałem, o, jakbym nie włączył, to się tak wkurwił. Nie, to jedź, spadaj stąd, chodź ty tu wojska. Trzeba levelery będzie zacząć budować.
Continuous build enabled.
Chodźcie tutaj bić, bić to. Widzę, że to tak łatwo nie będzie. No tylko levelery mogą ratować sytuację, także ten. Wy budujecie i wspieracie od razu fabrykę. Żeby jak najwięcej budowała tego szajsu.
O, bijemy. Bijemy, bijemy.
Insufficient metal.
Co i ty kurwo chcesz mi tu się napierdalać? O kurwa, aż za swoje. Lecimy po ciebie. Jedziemy z kurwami. O, bijemy się, dobra, super. Jak to było, podobno zawsze jest czas, żeby niszczyć masę przeciwnikowi. Także ten. No zawsze jest czas. Super. Nie no kurwa, serio, tutaj. Nie zauważyłem tego. Aż tak głupi jestem. Trzeba było patrzeć w powiadomienia, nie siedzieć jak ta ciota. No dobra, bijemy to. A tutaj też przegrywam. No dobra. Świetnie. No to będzie śmieszny mecz. Kolejny do kolekcji wielkich porażek. This will make a fine addition to my... Gdzie wy jedziecie? No kurwa! Co za pierdolone debile. Ja jebie. Kurwa, mać. I z takim czymś musi się kurwa ten wielki dowódca zmagać. Z niesubordynacją żołnierzy. Ale on mądrzejszy jest ode mnie, widać. Co nie? O, ja zeszczuty już jestem w jedno miejsce i chuja zrobię teraz. Mogę się co najwyżej zesrać na siebie. To nie? O, trzeba będzie obronę przyszykować. Obronę Częstochowy. O, patrzcie tu. No, postawienie na te jednostki to nie był dobry pomysł jednak. Dobra, chuj. Latamy po całej mapie i szukamy przeciwnika. A oczywiście on sobie strzela w to i powoli, slowly but surely niszczy. No nie, no ten, pomagajcie temu się budować, dobrze. Budujcie. Widzę, że to ma być tak. Cyk, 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 o. Bum, o. Aha! Tak, soczyście. Weszło. Siadło. No dobra, teraz spróbujemy my zaatakować go z tej strony. Zobaczymy, czy to się uda w ogóle, bo od prądu mnie odciął skurwysyn. Chociaż nie, prąd mam. Od masy mnie odciął.
A radar w ogóle mam? Mam jeszcze radar, dobra. Postawmy trochę dla ochrony tych żołnierzy. Chodźcie wy tutaj, będziemy miał drużynę ochronną. Tego nie ma, żeby zrobić na przykład sobie Ctrl 1 i mieć drużynę numer 1. A nie, jest! A, da się tak, kurwa! Da się tak, a ja tego nie wiedziałem tyle czasu, że można jak w Supreme Commanderze to robić. Ale multiplayer w Supreme jest o tyle śmieszniejszy, że gram z kolegami, no bo z planetarki nikt z moich znajomych nie ma. Kurwa, tym bolewam. Bo chyba wolałbym w planetarkę czasami pocisnąć niż takiego Suprema. No ale Supreme jest tanim i chodzi na ziemniaku. Co nie? A planetarka jest droga i w sumie teraz już też chodzi na ziemniaku, ale dawniej to nie chodziło na ziemniaku. O, jednostki Tech 2 zrobiły robotę i kurwa w ogóle nie ma tego. Nie ma w ogóle co zbierać teraz. Dobra. Możemy spróbować to wygrać. Bo widzę, że jednak musisz zrobić ze dwóch, kochanie, niestety. Chociaż bardzo by się chciało, żeby jednak... Kurwo szmato, chodź tu. Wkurwia mnie to tak, te pierdolone grenadierskie jednostki. Wysłane na patrol. Dobra, cyk i cyk i cyk. No widzę tutaj będzie obrona Częstochowy. Co nie? No ale my tu musimy zaatakować, pocisnąć gościa. O, ma te Blue Hawki, kurwa mać. To źle. I levelery też są. No to będzie kurwa przejebane oczywiście. A się okazuje, że on ma jak najbardziej takie wojska. Tylko problem w tym, że on ich nie używa do ofensywy. Ja oczywiście używam do ofensywy, bo uważam, że trzeba atakować. Oczywiście bijcie, bijcie, bijcie.
Wasting energy. Expanding dimension.
Co to w ogóle jest? No dobra, coś tam mu zabiliśmy kuku. Chociaż najlepiej to byłoby, jakby się udało dobrze do jego energii. O, bicie, bicie to.
Fire. Engaging enemy commander.
Niestety nic to nie dało. No cóż, dobra, to ciśniemy dalej w tę stronę, co nie? No do widzenia jesteśmy my.
Idle Engineers 1 Advanced. Ten Advanced to musi nam tu stechować wszystkie te meksy. Dobra. Tu mamy jeszcze idle tych 6 tanków, to poprosimy teraz o zrobienie tutaj meksa. Co nie? Prosimy o zrobienie meksa. T6 zrobić meksa i zrobić tak, obronę. Zrobić cyk. Zrobić radar. Zrobić obronę, cyk, cyk, zrobić cyk. O. Jasne. A my tu będziemy na oślep kolejną wielką warkę prowadzić. W sumie on mógłby łatwo mnie zniszczyć w tej chwili, bo jestem chujowy jak barszcz. To widać w chuj. Gdzie ty mnie niszczysz? No kurwa mać, naprawdę. Ile można? Jest jakiś idle tank? Dobra. Prosimy więcej tego. Latających. Na latające obrony, dobra. Jeśli nie ruszył się komanderem, mamy szansę. A jeśli się ruszył komanderem, to jesteśmy w dupie. Właściwie on doskonale wie, gdzie Ankoma i będzie zaraz chciał zrobić snajpa. Gdzie to oni biją? No wy kurwy zajebane szmaty.
Additional metal extractors required.
Bo to oczywiście nie ten, nie przetrwa ostrzału z grenadiera. O, jest, wielka bitwa. Leją się, kurwa, tak. A, za jasno się świecą czasami te tekstury. A jest to gdzieś komander? Ty, wygrałem!
Congratulations, Commander.
Jak to się stało? Co ja zrobiłem, że ja wygrałem? Się powinienem przejebać z Kretesem. Ej, co ja zrobiłem? Kurwa. Dobra, dawajmy statystyki, bo kurwa nie wiem, o co chodzi. Units, no miał więcej, ale widzę, że ten mój raid chyba mu rozwalił jednostki jednak, mimo wszystko. Sporo ich pewnie myślę chyba potracił. Więc in combat oczywiście. Units build rate, no lepiej, więcej budował. Chyba wcześniej wyszłem ten, zacząłem ataki jednostkami Tech 2 jednak zrobiły swoje. I trzeba było wejść na ten Tech 2, żeby go zniszczyć. Wydaje mi się, że to było kluczem tutaj. Build efficiency oczywiście, kuźwa, no niedostatki na masie potężne.
Ale to się wyrównało potem. Metal Demand oczywiście. Wasted. O, tu mi zaskoczyło do pełna i ten i się zrobiło. Energy Production oczywiście w którymś momencie przestałem budować elektrownię. Energy Demand, ten Energy Wasted, Unit Fabricators, Its Factory, Mobile. Ile tych factory? A, to on miał ich więcej. Co nie? Mobile było ich ten, ale Commandera nie atakował mnie w ogóle i dlatego przegrał. Trzeba było kurwa atakować. Nie można nie atakować w tej grze, kurwa, no to chodzi. Ale no wiadomo, zniszczyłem wiele. Tego Metal Loss Rate, Command Rate, dobra, APM-y. Złe APM, dobra, czyli widzę z tego, że no podobny mamy APM tak naprawdę, prawda? O, do 30 paru, do 40 ponad nawet mi skoczył tutaj, to nawet dobrze. Ale no cóż, zwycięstwo można oklaskiwać, tak? Kurwa, kto jest najlepszy? W chuj ja oczywiście. O, GG. A, ładna całkiem gierka nawet, śmieszne. To było śmieszne w końcu. W końcu jakaś śmieszniejsza gierka, ale taka, że sobie pograłem. A nie, że raz trafiłem na kogoś, kto się poddał w którymś momencie i podszedł mi pod bazę komanderem, a drugiego, który mnie w 10 minut zaorał jak szmatę. No to było fajniej całkiem. Także bardzo mi się podobało, prawda? Spoko. Pozdrawiam mamę, jak zawsze. Ten Elomelo.